Proszę bardzo.
Ja chciałem pana prosić nie o te historyczne wspominki o Kukizach i innych, tylko o przyszłości i trochę teraźniejszości. Mianowicie dwa wątki podstawowe pańskiej prelekcji to była kwestia odszkodowań żydowskich i kwestia sądownicza, czyli co z sądami. Więc o tej drugiej sprawie, czy mógłby pan się wypowiedzieć, aczkolwiek wiem, że ten człowiek panu się nie zwierza, wypowiedzieć na temat pana Ziobry, którego matecznikiem jest Świętokrzyskie, bo stamtąd wypłynął w tych wyborach. Jaka jest jego rola, jaka jest jego moc sprawcza w tym, co nas ewentualnie może spotkać w odniesieniu do naprawy sądownictwa? Dziękuję.
Proszę Państwa, zacznę od tego, że w tej chwili w Prawie i Sprawiedliwości, czy w tym Zjednoczonej Prawicy, rozpoczęła się walka o schedę po Jarosławie Kaczyńskim. Władza Jarosława Kaczyńskiego gwałtownie osłabła. Jeszcze 4 lata temu niemożliwa była sytuacja taka, z jaką mieliśmy do czynienia, bo teraz niedawno, że Prawo i Sprawiedliwość wniosło do Sejmu projekt ustawy o likwidacji trzydziestokrotności i musiało z podwiniętym ogonem ten projekt wycofać. Dlaczego? Bo jeden z dygnitarzy tego obozu, mianowicie wicepremier Gowin, przeforsował w swojej partii Razem uchwałę, że ona tego projektu nie poprze w Sejmie. No a tu 18 posłów mam, tu nie ma większości. I naczelnik państwa Jarosław Kaczyński nie tylko nie wytarzał Gowina w smole i w pierzu i tam go nie przeczołgał, ale z podwiniętym ogonem projekt ustawy wycofał. Z tego wynika, że jego pozycja słabnie. I trzech takich pretendentów mamy w tej chwili. Jeden to jest właśnie wicepremier Gowin, drugi to jest minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro i trzeci to jest Mateusz Morawiecki. Trzech takich diadochów walczy o schedę po Jarosławie Kaczyńskim, który zresztą kiedyś mówił, że taki rok graniczny dla niego to jest 2027, ale teraz mówi, że 2023, czyli akurat koniec tej kadencji parlamentarnej. Dobra, za chwilę.
I Zbigniew Ziobro oczywiście próbuje tam zwiększyć zakres. To jest sytuacja podobna jak Imperium Aleksandra Wielkiego. Dopóki Aleksander Wielki żył, to imperium się trzymało. Jak tylko umarł, to ci diadochowie zaczęli między sobą walczyć, to się w jednej chwili rozpadło. I moim zdaniem taki los czeka tę formację, jak Jarosław Kaczyński się przeziębi. Bo to po prostu za dużo jest tendencji odśrodkowych. Znaczy, co Zbigniew Ziobro robi? No, chce przejść na ręczne sterowanie sądami. Na ręczne sterowanie sądami. Wykorzystując w tym celu usprawiedliwione zniecierpliwienie części opinii publicznej sytuacją, jaka zapanowała w sądownictwie. Rzeczywiście jest to sytuacja karygodna. Karygodna. Ale Zbigniew Ziobro moim zdaniem proponuje lekarstwo jeszcze gorsze od choroby. Bo jeżeli rząd przejdzie na ręczne sterowanie sądami, no to nie ma możliwości, żeby nie wykorzystywał tego politycznie. Nie ma możliwości. Mielibyśmy, nie, to ja nie mówię tego, że mielibyśmy coś w rodzaju powrotu do PRL-u. Mielibyśmy coś w rodzaju powrotu do PRL-u. Czy jest jakaś alternatywa wobec tego ręcznego sterowania? Jest. Jest. Ja ją tutaj głoszę od chyba roku ją proponuję, tylko że no na razie nikt się do tego nie zabiera. Między innymi dlatego, że wymagałoby to nieznacznej zmiany konstytucji. Sytuacja, w której nad sędziami nie ma żadnego bata, bo oni już się wyemancypowali z wszelkiej zależności wobec jakiegokolwiek konstytucyjnego organu państwa, państwo im tylko płaci. Poza tym nie ma żadnego wpływu na nich. To jest też sytuacja patologiczna. To jest sytuacja patologiczna, zwłaszcza że oni dokazują, naprawdę dokazują. Więc jakiś bat muszą nad sobą czuć. Ale moim zdaniem ten bat nie powinien być w rękach rządu. Tylko ten bat powinien być w rękach obywateli. Co mam na myśli? Co proponuję? Otóż proponuję, żeby z konstytucji wykreślić nieusuwalność sędziów jako jedną z gwarancji niezawisłości. Wszystkie inne zostawić, ale sędzia mianowany przez prezydenta korzysta ze wszystkich gwarancji niezawisłości z wyjątkiem nieusuwalności. Bo co 5 lat, to można by powiązać z wyborami prezydenta, co 5 lat musiałby się poddać weryfikacji ze strony obywateli w swoim okręgu sądowym.
I jeżeli by nie uzyskał przynajmniej bezwzględnej większości obywateli głosujących, to wylatywałby z sądownictwa bez żadnego odwołania, na zbity łeb. Musiałby przedstawić o sobie, każdy sędzia musiałby przedstawić o sobie przynajmniej dwie informacje. Te by musiał. Jakby jeszcze inne chciał, to by mógł, ale te by musiał. Mianowicie, jak długo trwało postępowanie w sprawach, które on prowadził, między otwarciem przewodu sądowego a wyrokowaniem? I po drugie, ile wyroków mu uchylono w drugiej instancji. I te informacje musiał przekazać, bo musi być jakaś ocena pracy sędziego. I myślę, że gdyby taka weryfikacja się miała miejsce, to niemożliwe by były takie orzeczenia, jak w przypadku pana Piotra Najsztuba. Niemożliwe by były. Bo to by zostało zapamiętane i ten sędzia już nie miałby czego tam szukać. Nie miałby czego tam szukać. I takich ludzi trzeba z wymiaru sprawiedliwości usuwać po prostu. Bo jeżeli nie można było przeprowadzić lustracji, teraz zresztą jest za późno, bo to pokolenie, które tam jeszcze było mianowane przez Radę Państwa, to ono już powoli schodzi, że tak powiem, z tej. Ale przecież wojskowe służby informacyjne zostały rozwiązane dopiero we wrześniu 2006 roku. 16 lat funkcjonowały w wolnej Polsce i co robiły? Werbowały agenturę. I ci ludzie przecież nie wyparowali. Oni są, dlatego mówię, że oficjalna nieobecność wojskowych służb informacyjnych jest tylko wyższą formą obecności. Jest tylko wyższą formą obecności. Proszę Państwa, jeżeli obywatelowi wolno wybierać sobie prezydenta, to już wolno, prawda? Jeżeli obywatelowi wolno wybierać sobie posła i senatora, to dlaczego nie wolno mu weryfikować sędziego? Nawet z jego punktu widzenia jest to ważniejsze, bo on z prezydentem to się może przez całe życie nigdy nie zetknąć. Podobnie z posłem czy senatorem, chociaż to już jest większe szanse. Ale z prezydentem no, przez całe życie może nigdy się nie zetknąć. Natomiast z sędzią, z szefem prokuratury, z komendantem policji to się zetknie wielokrotnie albo jako przestępca, albo jako ofiara przestępstwa, albo jako uczestnik postępowania cywilnego. Więc wpływ na obsadzanie tych stanowisk z punktu widzenia nawet demokracji jest większy, a przecież w Stanach Zjednoczonych niektórzy sędziowie są wybierani i co? I nic się nie dzieje. Nikt nie mówi, że to jest niedemokratyczne, że to zagraża demokracji i tak dalej. No to dlaczego u nas by zaraz zagroziło, prawda? Dlatego proponuję to włożyć Bat na sędziów w ręce obywateli. Oni by nie mogli tego bata w okresie między tymi pięcioletnimi tymi weryfikacjami, nie mogliby z tego bata zrobić żadnego użytku. Więc tutaj sędziowie mieliby pełną tu swobodę orzekania. Ale raz na 5 lat ten bat byłby w robocie. I to trzeba sobie szczerze i otwarcie powiedzieć, bo inaczej będziemy mieli albo taką sytuację patologiczną, albo taką, że rząd przejdzie na ręczne sterowanie sądami. To już było. Przecież jak było w PRL-u? Rada Państwa mianowała sędziów, prawda? Teraz prezydent mianuje sędziów na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa. A wtedy na czyj wniosek? Ministra Sprawiedliwości, który przecież był w nomenklaturze Komitetu Centralnego Partii. I wtedy nikomu to nie przeszkadzało, prawda? I wtedy nikomu to nie przeszkadzało. No to proszę bardzo.
Krzysztof, chciałem spytać Pana, jakie jest Pana zdanie na temat zjawiska masowej migracji? Chodzi generalnie o trendy polegające na tym, że przyjmujemy dużo ludzi z krajów trzeciego świata, że tolerujemy przemyt ludzi, o którym ewidentnie wiemy, że często ci ludzie są podejmowani na przykład z wybrzeża Libii. Przyjmujemy ludzi z krajów, w których nie ma wojen, forsuje się pewne zmiany społeczne, kulturowe. Chciałbym Pana zapytać, jaki Pana zdaniem jest w tym cel? Czy chodzi wyłącznie o pewne negatywne prognozy demograficzne i potrzebę taniej siły roboczej, czy jest za tym jakiś głębszy zamysł?
Proszę Państwa, no to musiałbym tu dosyć długi wywód przeprowadzić i postaram się go skrócić, żeby na Pańskie pytanie odpowiedzieć. Otóż warto zwrócić uwagę, co się stało właściwie, dlaczego ta fala migracji runęła na Europę. Otóż przyczyna jest taka, że wiele krajów Bliskiego i Środkowego Wschodu i Afryki Północnej zostało wprowadzonych w stan krwawego chaosu. Z różnych przyczyn, tam wojen o pokój, operacji pokojowych, misji stabilizacyjnych, jaśminowych rewolucji. Tak się złożyło, że prawie wszystkie te kraje, w których zapanował taki krwawy chaos, były postrzegane w przeszłości, mniejsza o to, czy słusznie, czy nie, jako potencjalne zagrożenie dla Izraela. No i ten krwawy chaos jest przyczyną i takim usprawiedliwieniem tej migracji. No ludzie uciekają, bo każdy by uciekał, jak mu na łeb bomby spadają, prawda? Czy tam pociski artyleryjskie, albo jeszcze gazem go tam ktoś próbuje truć, no to na co czekać, prawda? I tylko że warto się zastanowić nad paroma sprawami.
Tak jak pan słusznie zauważył, mafie przemytnicze. Z tego, co pisze media, to wyekspediowanie takiego jednego podróżnika do Europy kosztuje kilka tysięcy euro. To nawet w Europie to są spore pieniądze. A cóż dopiero tam, w krajach zniszczonych przez wojnę, gdzie ludzie potracili dorobek całego życia, ale jednak ci tam się jakoś zdobywają i te pieniądze mafiom przemytniczym wypłacają. No to skąd je mają? Warto się zastanowić. Otóż jedni drugim nie pożyczają, bo jeden nędzarz drugiemu nie pożyczy, no niby skąd weźmie, prawda? Więc jedynym wyjaśnieniem jest to, że ktoś stworzył inżynierię finansową dla tej całej migracji, linie kredytowe, no i pożycza im. Bo, no dobra, pożycza im, ale taka pożyczka musi mieć zabezpieczenie. Jak to przecież ten facet płynie przez Morze Śródziemne na pontonie do Europy, gdzie tam go, kto go znajdzie? A pożycza, no to jakieś zabezpieczenie musi dać. Jakie? Ano rodzina zostaje. A być zakładnikiem na Bliskim Wschodzie czy na Środkowym to jest niewolnictwo po prostu. I dlatego oni się kierują do krajów o najwyższym socjalu, no bo muszą wykupić tę rodzinę tam z tej niewoli babilońskiej. I oni tu, dlatego ten napór, granice Europy trzeszczą i pękają pod tym naporem. A Unia Europejska, o jak się okazało, nie jest w stanie w ogóle temu stawić czoła. Federica Mogherini, która jest ministrem spraw zagranicznych, taka włoska komunistka Unii Europejskiej, no to co zrobiła w momencie apogeum tego kryzysu? Rozbeczała się. Rozbeczała się, no to daleko z takimi przywódcami nie zajdziemy. I to nie dlatego Unia Europejska nie jest w stanie stawić czoła temu problemowi, że nie ma narzędzi. Bo narzędzia są. Karabin maszynowy każdego uchodźcę dogoni. No to może jest okrutne, co mówię, ale albo chronimy granice i utrzymujemy armię po to, żeby chroniła granice, a jak nie chronimy granic, to po co nam armia? Po co wydawać tyle pieniędzy na darmozjadów? No po co? Jeżeli oni powiadają, nie, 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 my tu granic nie będziemy chronili, bo to nie jest nasza sprawa, no to jak nie wasza, to proszę się rozejść, spocznij i rozejść się, prawda? No to
Pojawił się taki pomysł, zdaje się ONZ, przepraszam, jeśli się mylę, proszę mnie poprawić, jak Global Compact for Migration.
I no, nie wygląda to już od dawna, nie wygląda to tak, jakby Europa nie mogła się obronić przed tym, tylko jakby sama tego chciała celowo.
Proszę pana, w Europie tak. Myślę, że znaczna, pewna część, może tak, pewna część Europejczyków tego chce. Och, tam Europejczyków, Europejców, wszystko jedno. Otóż <clears throat> dlaczego? Dlatego, że przez Europę przewala się rewolucja komunistyczna. Przewala się rewolucja komunistyczna. I tak jest. I taki taran może znakomicie posłużyć do rozwalenia do reszty europejskich narodów. Historycznych europejskich narodów, zrobienia z tych historycznych europejskich narodów, przerobienia ich na tak zwany nawóz historii. Po co to im jest potrzebne? No to trzeba by ich zapytać, bo ten nawóz historii to nie będzie wyglądał wcale tak, że będzie pokorny. Bo podam przykład Bruksela. W Brukseli jeszcze mieszkańcy europejscy jeszcze stanowią nieznaczną większość. Ale za 10 lat większość, i to znaczną, będą stanowili muzułmanie. I teraz kto ich powstrzyma, zwłaszcza w sytuacji demokracji politycznej, kto ich powstrzyma przed narzuceniem tej całej reszcie szariatu? Kto ich powstrzyma? Zwłaszcza kiedy społeczeństwa europejskie są wychowywane na eunuchów. No tak, no co policja nam mówi? Żebyśmy się nie sprzeciwiali napastnikom, oddawali portfel, wszystko tam rozkładali nogi i tak dalej, żeby tylko tam. No to daleko z tym nie zajedziemy, z taką edukacją, z takim wychowaniem i tak dalej. Kiedyś największym problemem wychowawczym, edukacyjnym to było w chłopcach wykształcić taką dzielność, odporność na różne rzeczy, prawda? W dziewczynach no, opiekuńczość taką, żeby tam te dzieci odczuły tak atmosferę miłości i tego, żeby ktoś je tam przygarnął. A teraz co? Wypić, zakąsić. No taki jest ideał. Europa ma taki ideał. Wypić, zakąsić. No kto będzie życie ryzykował dla takiego ideału? Tym bardziej, że jak życie zaryzykuje, to może ani nie wypić, ani nie zakąsić. Już nie zdąży. No więc mamy taki... Europa się sama doprowadza do stanu psychicznej bezbronności.
A jaki cel jest? No ja na przykład się domyślam, bo to nie mam takiej odpowiedzi, na pewno tego nie wiem, ale się domyślam, że celem może być zniszczenie cywilizacji łacińskiej, która ma dwóch odwiecznych wrogów. Nie, nie białej rasy. No, my się nie zczerniejemy, jak oni tam tego, tylko zniszczenie cywilizacji łacińskiej, która jest solą wokół, i to jednym wrogom od dawna, a drugim od niedawna. Te kręgi się częściowo pokrywają. To są Żydzi i komuniści. A tam, gdzie się pokrywają, to jest Żydokomuna. I to trzeba odważnie powiedzieć, bez zacietrzewienia, ale i bez lęku. Bo jeżeli się będziemy lękali, jeżeli się będziemy bali oskarżenia o nienawiść i tak dalej, no to już w tym momencie skapitulowaliśmy, przegraliśmy. Bo będziemy tylko się tak mówić, na co nam to mówić, na co nam pozwolą nasi wrogowie. No to po co się w ogóle tam bawić w jakieś wojny?